Witam Państwa serdecznie. Końcówka pierwszej dekady czerwca. No i chcę zaglądnąć do tej mojej kombinowanej dziupli. Sprawdzić, jak się one mają. Najpierw sprawdzę tą słabszą rodzinkę. Najpierw sprawdzę, proszę Państwa, tą słabszą rodzinę, a później mocniejszą. I zacznę z tylnej części gniazda. Bo to jest rodzina słaba, to tył będzie pusty. Tył będzie pusty i mniej kurowodu. A ramki są zarobione, bo z tej mocniejszej strony przełożył ramki i są wszystkie zarobione elegancko. Mam nadzieję, że do zimy dadzą radę to zagospodarować. Tu szczerwienie matka jeszcze nie doszła. Tak, tu był poddany czerw. Pięknie go zasklepiły. Tu też. Pokarmu nie mają za dużo. Tak. Poddany czerw. Pięknie to wygląda.
Tu jajek nie widać. Matka została tu przyjęta. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jajkami zaniesione, ale mimo to założyły miseczkę matecznikową. Tak, tu jest czerw, który się wykluł już. Także dość, dość fajnie wygląda. I teraz zobaczę dalej. Może spotkam matkę na plastrze. Matki nie widzę, ale jajka są. No i tu została dana 5-letnia matka i założyły matecznik. Ale mi nie leży to, żeby one w tej chwili tą matkę wymieniały. To nie jest w moim interesie. Na razie z tą wymianą matki muszą dziewczyny wyluzować. Także ten wgląd był potrzebny nawet pod tym kątem. Jak Państwo widzicie, no nie ma tu nie wiadomo ile pszczół. Dopiero się pojawią, jak wyjdzie czerw. No jajka są. Tu już nie ma. No ale i matki nie zauważyłem. Parę pszczół w ulu i matki też nie widać. Tu aż piszczy. Podać ramkę z czerwiem na wyjściu, no ale no niestety mateczniki są zgryzane. Onem teraz niestety nie wolno wychowywać matki. One sobie nie mogą wychowywać matki na razie.
Tak. Do podkarmiania za słabe. Dobrze byłoby jakąś ramkę z czerwiem im dać na wyjściu, żeby troszkę złapały tej stacjonarnej pszczoły. Mimo że tą pszczołą matkę kaukaskę przyjęli, tej matki teraz nie ma i nie wiadomo, czy się już wyroiły. Przy tych paru pszczółkach powinienem matkę zobaczyć. Matki nie widać. A matki nie widać, no to jest ciekawe. I będę tu chciał może nawet inny typ ramki zawiesić. Tak ładnie jajkami zaniesione. Tu też. No niestety nie wiadomo, co się stało z tą starą matką. O, jest matka, drodzy Państwo. No i bardzo szybko mi znikła z radarów.
Była na plastrze i znikła. To jest niemożliwością, aby matka tak szybko potrafiła się schować. Niesłychane. No myślę, że nie odskoczyła z plastra. O, jest matka, drodzy Państwo. Tu w tym miejscu widzicie? Matula. O, jest. O, teraz będzie dobrze ją widać na tej listewce. Tak, ta matka, ile ona może, to jest stara matka raczej. Stara, stara, bardzo stara. No i trzeba im dać troszkę syropu. Troszkę syropu, ciepło jest. Powinna rodzina się rozwijać. No ale te pszczoły, drodzy Państwo, nie są zadowolone z tej matki. Te parę pszczół nie jest zadowolone z tej matki. I odpowiedzcie sobie na pytanie, dlaczego rodzina pszczela nie jest zadowolona z poddanej matki. Tak, i tu jest, musi być poddany pokarm. Innej rady nie ma, bo ta rodzina bez pokarmu sobie nie poradzi.
Nie mamy się co oszukiwać. I w tym celu, drodzy Państwo, założę podkarmiaczkę. Ogólnie jest nieźle i tą rodzinę można trzymać tylko na górnym wylotku. Nie ma sensu im robić jakichś tam dodatkowych wentylacji dołem ula, bo one nie wytworzą na tyle dwutlenku węgla, żeby się mogły od niego udusić. A jeszcze tu jedną listewkę. No i uszczelnić to wszystko ręcznikiem. I drodzy Państwo, to jest matka w jednej dziupli z jednej strony, a teraz przechodzę do dziupli z drugiej strony. Tu wczoraj stwierdziłem, że matka jest przyjęta, a teraz może bym ją zobaczył. Teraz może bym ją zobaczył na plastrze, czy jej nie skasowały. Tak, po drugim wyrojeniu masę tych pszczół tu wróciło. Niestety. Tak, w górnej części plastra, tu gdzie trzymam, są jajka złożone. To znaczy, że matka jest i czerwi.
I jeszcze mnie interesują, tu na jasnych plastrach, czy nie stwierdzę czarnej spadzi. Bo wczoraj pszczoły podejrzanie chodziły, miseczki matecznikowe zakładają, także im matka nie pasuje. Tak, i miseczki matecznikowe na grandę zakładają, widzę. I następne miseczki matecznikowe. Ale to jest ważne, że matka pszczela zniesła swoje pierwsze jajka. No i są niektóre pszczoły deko takie łyse, ale to tylko z tego powodu, że dużo się na nich wylało wody, jak dwa razy się roiły, umoczone, uplątane.
I drodzy Państwo, widzicie, moja rójka jest w nastroju rojowym dalej. Dalej pszczoły robią robotę trutową. Dalej chcą się roić, dzielić. No i tej rodzinie w tym momencie nie trzeba żadnego cukru dawać, bo jest dobrze, że podkarmiona. I tu nie widzę żadnych jakich czarnych przybytków. Dobrze podkarmiona albo sobie przeniosły od sąsiadki. I teraz tu są dodatkowe plastry, które odrobiły bardzo szybko. Coś za dużo tych pszczół w ulu siedzi, gdy inne rodziny pszczele są rozlatane. W tym jest problem. Także tylko na jednej stronie plastra, na wielkość dłoni, nowa matka zniesła jajek i na tym koniec. No wczoraj dopiero została wypuszczona, to i tak szybko zniesła. I tak szybko zniesła, siedziała parę dni w klateczce, ze 4 dni. Nie widzę żadnych ciemnych przybytków. Także dopiero w zimie muszę pomyśleć, w jaki sposób z tych rodzin pszczelich będę pozyskiwał miód.
I znów, drodzy Państwo, wypatruję jajek matki i niestety nie widzę więcej. Prawdopodobnie, że ta rodzina jest w nastroju dalej jakby rojowym, powoduje wysokie stężenie dwutlenku węgla. Ale ten wgląd był potrzebny, aby wyścinać te mateczniki. Niestety. Także rodzina dalej chce wylecieć. Niestety, drodzy Państwo. Proszę popatrzeć, jaki bieleńki wosk i sama robota trutowa. Dwa razy pszczoła wyrojona, drodzy Państwo. I dalej chce się robić. Ma ochotę pójść w rójkę.
No i proszę Państwa, po takim wycięciu mateczników zupełnie inaczej te pszczoły będą patrzeć na tą matkę pszczelą. Ale drodzy Państwo, wcześniej pokazywałem tą pierwszą matkę z tamtej przegrody, z tej maleńkiej rodzinki. I co się okazuje? Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, jaka ta matka chuda i szczupła. To znaczy, że w tej rodzinie jest i pod górkę, bo nie chcą jej podkarmiać. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, no i popatrzcie się, jest mateczka. Chyba ją widać. Jest mateczka i to samo, chuda i szczupła. Jest przyjęta. Chuda i szczupła. Także biednej pszczole w tej rodzinie, drodzy Państwo, jest bardzo pod górkę niestety. Nie da się ukryć.